Dziś po każdym moim killu w Fortnite moja myszka będzie stawała się coraz dziwniejsza. I mogę wam obiecać, że tak dziwnych myszek jak dzisiaj nie widzieliście nigdy. Dziwne też jest niezostawienie łapki w górę i suba z dzwonem na kanale, bo jak wiecie, jesteśmy już bardzo blisko miliona, a my zobaczmy, czy dojdziemy do najdziwniejszej myszki. Zaczynamy oczywiście od mojej klasycznej myszki. Jest to SteelSeries Aerox i gram na niej od bardzo dawna i bardzo polecam. Lubię ją, bo ma dziury, a mi się dość często łapy pocą, więc to przydatne. Ale my zobaczmy, jak dużo będę w stanie ja się dzisiaj popocić w Fortnite i jak dużo głów będę mógł w Fortnite oczywiście pourywać dziwnymi myszkami. A trochę ich przygotowałem. Dobra, ja tutaj słyszałem jakieś bitki i nawet widzę uciekającego typa, ale nadal tu ktoś jest. Mistrzowie, w tych krzakach powinien ktoś być. Nie, tu był typo! I on rozwalił innego typa. Szybko! Mam go! Tylko teraz tak. Potrzebuję szybko. A tu jest typ.
Hello, cutie pie.
Kurde, dobra, zabiję dwóch, co? Zabiję dwóch. Dobra, to botek.
Stop right there!
To był bot, więc ten się nie liczył, okej? Zmieniamy szybko mychę. Wsiadam do auta, podpinam nową. A tu jest kamera. Nowa mycha podpięta, jak widzicie, woda z piłką tam pływa normalnie. Dość szybko mi się tu wszystko porusza i ona się laguje, bo na niej też już kiedyś grałem. Jak grałem zestawem dla dzieci. No nie jest to zdecydowanie najlepsza myszka świata, no ale zdecydowanie jest dziwna. Słyszałem w tych okolicach jeszcze jakieś strzały. No i tutaj jest moc, więc powinien ktoś przyjść. O kurczaki, mityczny pistolet. Wiecie co? Wezmę, chociaż nie wiem, czy z tymi dziwnymi myszkami, z którymi potem będę miał do czynienia, to czy będę w ogóle w stanie celować. Mam nadzieję, że tak. No ale do tego czasu przydałoby się kogoś pokonać. A tutaj nie ma ludzi. Ani jednego. Typ! Strzelam! Strzelam! Trafiam! Nie trafiam! To znowu chyba był aktor! Bardzo dobrze! Podmianka myszki! No już się nie mogłem doczekać, szczerze powiedziawszy. Niedługo walentynki, więc mamy serduszko! Jezu, jaka ta myszka jest dziwna, ona jest taka bardzo krótka. I o, nie wiem, co tu się dzieje. Ty, ale tutaj słyszę z milion strzałów, tu ktoś musi być. Tylko gdzie wy się chowacie? O, widzę! Ty! Patrzcie, patrzcie, ja go prawie pokonałem. No nie, no typ na hita totalnie był. Dobra, lecę za nim, lecę za nim, bo to się nie może tak skończyć. Typ był totalnie na hiciora. I on gdzieś tu jest. No chodź się bić, chodź się bić. A on już nie jest na hita. Dobra, szybkie uleczonko, szybkie uleczonko. O. Aaaa! No serduszko nas chyba zawiodło. A, typ miał prawie 100. No lepszy był trochę. O, i teraz tutaj będą prawdziwe dymy, powiem wam. A ja z serduszkiem.
Ty, jak on mnie nie zabił?
Why are you running? Why are you running?
Nie no, to jakiś amator jest. W ogóle patrzcie, co odkryłem. Ta myszka się świeci, jak się jej rusza. Słodkie serduszko. O, mam cię! Okej, okej. Ty, co ty, co ty, co ty? To jest w ogóle Geralt z Rivii. Geralt, klepiemy się, no! No nie no, to muszę go już pokonać. Nie no, on ucieka daleko bardzo! Stój, chamie! Nie no, schował mi się za drzewem, no a już mogłem mieć killa, no! No ale chyba z serduszkiem na dłużej zostaniemy. Typ. Dobra, znowu dostał mocno, znowu dostał mocno. Dostał. BUM! Leżysz, kolego! Zmiana myszki. To muszę wam pokazać. Ta myszka jest nie dość, że malutka, bardzo malutka, to jeszcze jest na kablu takim, co się zwija. Jezus, jakie to jest malutkie! Tym się nie da sterować! Zobaczcie, to jest mniejsze niż mój palec. I mam nadzieję, że ten kabel to mi się nie zwinie w trakcie gry. No ale gramy i wygrywamy, mam nadzieję. Tą myszkę tak w ogóle kupiłem z 2 lata temu, bo chciałem nagrać odcinek, że gram najtańszym zestawem. Ona była bardzo tania. Ona kosztowała, nie wiem, z 10 zł, 15 zł, coś takiego. Ty, ja tam typa widziałem czy nie? Czy tu gdzieś skakał typ? Powiedzcie, że w krzakach. Nie no, ja mam zwidy. Źle się ze mną dzieje już. Ej, słyszałem tu gdzieś typa z bandażownicą. O ile nie jest w krzaku, to go porobimy. Dobra, on musi być gdzieś tutaj. A tu był kill, jest bandażownica. A, czyli on zostawił ją? Widzę go, widzę go, widzę go. No padnij, padł! Mamy killa kolejnego! Kolejna myszka do podmianki. Bardzo mnie to cieszy. Tylko muszę się gdzieś schować. Patrzcie, odpiąłem kabel i zwinąłem. Takie to proste. Czas na zwierzęcą myszkę. To jest, no nie wiem, co waszym zdaniem to jest? Delfin? Wieloryb? No jakiś zwierz zdecydowanie. Ty, tu jest typo gdzieś. Typo! Co jest? Nie, trafiaj! A, padłem w wir. Dobra, ja muszę spaść i to szybko. Ja nie wiem, jak mnie to uratowało. Proszę, nie traf, nie traf, nie traf, nie traf, nie traf, nie traf, nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił. Może gdyby ta myszka była troszeczkę lepsza, tam jest typ, on mnie widzi czy mnie nie widzi? Nie widzi mnie, pije poty. Ta myszka się strasznie tak przycina na podkładce. Te takie odbojniki są niefajne. Typ. No traf. No nie da się, to się za bardzo zacina.
Hi. Good morning.
A tam typ mnie szuka. To jest chyba jakiś typ, co wiedział, gdzie jestem. Tak mi się wydaje. Dobra, przynajmniej go wygoniłem. Muszę lecieć do strefy, a mam 8 HP. Typo! Mam go! Upadł! I on ma sprayik! Biorę sprayik i mityczny pistolet, ale tego nie chcę akurat. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że już koniec tej myszki, bo ona była... No, nie chcę mówić brzydko, ale strasznie przycinała mi. Mogę tu?
A to mnie przetransportuje. Nie, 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 żeby to nie było w strefie. To jest w strefie. Ajajaj. Dobra, Jolo, w tym miejscu to robię. Muszę zmienić myszkę. Zostajemy przy zwierzętach i zobaczcie na to. Te oczy to są przyciski. Więc no, jest wysoko. Zobaczcie, jaki słodziak. Tu gdzieś jest typ. A ja muszę polecieć do strefy. Tu gdzieś był jakiś launchpad? Typ. Dostał, dostał, bat. No. Ała, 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 ała. Dobra, ty, ja też potrzebuję do tego, też potrzebuję. Dobra, wleciałem. Prawie go mieliśmy. To prawie był kill. Powiem wam, strasznie dziwne są te przyciski. Wiecie, żeby celować, to wy musicie tak nienaturalnie daleko tą rękę wyłonić. Uff, strasznie się tego boję. I też mam jakiś taki dziwny strach, że wiecie, nacisnę mocno, o, jak teraz, i to oko jedno się złamie. A to by było bardzo nieludzkie. Wręcz znęcanie się nad zwierzętami, bym powiedział trochę. Jezu, to samo strzela, no te oczy są jakieś niepoważne. Ej, jesteśmy top 5. A ja mam jeszcze jedną myszkę i bardzo potrzebuję nią zagrać. Tylko patrzyłem do tego killa, a tu są typy. Na pewno jeden jest gdzieś w tym miejscu. Jezu, to samo klika! Typ poleciał launchpadem, typ poleciał launchpadem, musi gdzieś tu być. Widzę go, widzę go. Jezu, nie trafiłem. Dobra, wlatuję w niego. Dostał, dostał, dostał! Leży! Mam go! Szybka zmiana myszki, żeby nikt mnie nie pokonał. Ludzie, ta myszka jest bezprzewodowa. Gościu, patrz na to! Samochodzik! Tu kółka się kręcą. Dobra, szybko, szybko, bo ja w strefie nie byłem. Rozumiecie, że kółka się kręciły w tym samochodzie? I to normalnie działa i to jest bezprzewodowa myszka. I ja wam pokażę, on nawet może być kabrioletem. Ściągacie to i kabriolet. Oj, ale tutaj... No tak trochę niekomfortowo to działa, muszę przyznać. Czekajcie, gdzie jest strefa? Gdzieś tam. O Jezus, jak to przeskakuje! Oj, to będzie chyba niewykonalne. Niewykonalne. A gdzie te typy? Bo jeszcze dwie osoby żyją. A ja nie widzę nikogo. Halo, halo, gdzie jesteś? Dobra, ja tam lecę chyba sobie, co? 5 sekund, więc ja sobie gdzieś tu polecę, bo to jest akurat w strefce. Słyszałem? Jest typ na dole gdzieś, okej. Ciekawe. No to ja będę na HG-ku i go tam sprayuję. Leci tam! Jezu, jak tym się ciężko strzela! Oj, to nie jest dobry pomysł. On ma fajną górkę, więc on może mnie w sumie dość łatwo zabić, jak się nie będę pilnował. Aaaa! Żyję, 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 żyję jakimś cudem. Ale gdzie ja mam polecieć, żeby to przeżyć? Halo, halo, dajcie mi zlecieć! Wygrać myszką, która jeździ na kółkach? No wydaje mi się, że to jest niemożliwe. Te wszystkie myszki wzięły udział w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, która była najdziwniejsza. Dajcie znać, czy kupić jeszcze więcej dziwniejszych rzeczy. Łapki, suby. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa! A jak zostawicie bardzo dużo łapek, to może komuś rozdam jedną z tych myszek. Albo dwie.